Dziś nauczymy się, jak też zapisane jest w programie, 30 błędów, które kobieta może popełnić w relacji z mężczyzną. I bardzo proszę, zapiszcie to sobie, to nie są przypadkowe rzeczy, to są konkretne mechanizmy, które regularnie niszczą relacje. Pierwszy błąd, kiedy kobieta pokazuje mężczyźnie, że jest słaba, potrzebująca, zagubiona, samotna. Wysyła sygnał: pomóż mi, uratuj mnie, zaopiekuj się mną, bo sama sobie nie radzę. To nigdy nie działa z dojrzałym mężczyzną. Może przyciągnąć jedynie pomocnika, mężczyznę z własnym problemem emocjonalnym, który szuka kogoś do naprawiania, ale taka relacja nie ma zdrowych fundamentów. I zawsze kończy się źle, bo oparta jest na zależności, a nie na partnerstwie. Drugi błąd, kiedy kobieta ciągle szuka potwierdzenia, na przykład jak wyglądam, pasuje mi ta sukienka, podoba Ci się moja nowa fryzura, albo jak myślisz, czy dobrze zrobiłam. To nie jest lekka, zalotna gra. To sygnał: jestem niepewna, nie umiem decydować, nie czuję się wartościowa. I mężczyzna, który ma zdrowe granice i szacunek do siebie, ucieknie, bo nie chce być ojcem ani terapeutą. Zostanie tylko ten, który później zacznie dominować i kontrolować, a to już nie relacja, tylko przemoc emocjonalna. Trzeci błąd, brak komunikacji, a dokładniej brak kontaktu dwustronnego. Kobieta mówi tylko o sobie, co robiła, co czuła, co planuje, co ją boli, a mężczyzna nie ma nawet przestrzeni, by się wtrącić. Mars jest konkretny, potrzebuje komunikatu, który włącza go w interakcję. Wystarczy proste, a jak minął twój dzień, co ty o tym sądzisz? Jeśli tego nie ma, on nie czuje się potrzebny, obecny, ważny i traci zainteresowanie. Czwarty błąd, kobieta zaniedbuje siebie, nie dba o wygląd, nie pielęgnuje się, przybiera na wadze bez przyczyny zdrowotnej. To nie chodzi o rozmiar, to chodzi o sygnał, który wysyłamy. Nie jestem dla siebie ważna, nie lubię siebie, nie kocham siebie, a jeśli kobieta nie kocha siebie, mężczyzna to wyczuje natychmiast i nie będzie chciał wchodzić głębiej. Piąty błąd, kobieta reaguje agresywnie na świat. Ciągłe konflikty z ludźmi, narzekanie, wrogość wobec otoczenia. Dla emocjonalnie dojrzałego mężczyzny to sygnał ostrzegawczy. Z tą kobietą będzie trudno. Ta relacja przyniesie komplikacje, a mężczyzna Mars szuka w kobiecie lekkości, przestrzeni, radości, harmonii. On nie chce problemów, on chce wracać do kobiety jak do ogrodu. Jeśli kobieta nie ma poukładanej relacji z ojcem, jeśli nosi w sobie głęboki żal, napięcie lub agresję wobec mężczyzn, to też zostanie wyczute, bo każda kobieta częściowo identyfikuje się z ojcem. I mężczyzna, ten, który ma oczy otwarte, będzie to obserwował. To wszystko wpływa na jego decyzję. Czy ta kobieta to dobra przestrzeń na związek? Pamiętaj, dojrzały mężczyzna nie wybiera tylko wyglądu. On skanuje energię, on sprawdza, czy ona ma lekkość, czy umie być w kobiecej mocy, czy będzie wsparciem, czy ciężarem. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy umiały to zauważyć u siebie. Bez samokrytyki, ale ze świadomością zrozumieć, to nie jest o winie, to jest o mechanizmach, które działają i które można zmienić. Kontynuujemy naszą listę. Uczymy się 30 najczęstszych błędów, które kobiety popełniają w relacjach z mężczyznami. Nie po to, żeby się krytykować, tylko po to, żeby zobaczyć mechanizmy, które nieświadomie powtarzamy i które niszczą to, co miało być piękne. Zaczynamy. Punkt szósty. Krytykowanie innych kobiet. To niestety bardzo powszechne. Zamiast mówić o sobie kobieta, komentuje inne kobiety, ale z niej złośliwa baba. W tej mini wygląda śmiesznie. Na pewno coś kombinuje. To może wydawać się niewinne, ale dla mężczyzny to sygnał, ta kobieta nie kocha siebie. Ma niską samoocenę, bo kobieta, która naprawdę zna swoją wartość, nie musi umniejszać innych. Nie porównuje się, nie ocenia. To zachowanie pochodzi z trzech głębokich ran. Rany siostrzeństwa, podział między kobietami, rany wiedźmy, czyli lęku przed siłą innych kobiet i rany matki, nieuzdrowione relacje z żeńską energią. Doświadczona, dojrzała kobieta szanuje inne kobiety. Nie musi wszystkich lubić, ale nie poniża. To samo dotyczy krytykowania mężczyzn. Jeśli kobieta mówi, wszyscy faceci to świnie, to mężczyzna słyszy, ona nie jest gotowa na miłość. A jeśli zaczyna opowiadać źle o byłym partnerze, ten nowy też się cofa, bo wie, że kiedyś on będzie kolejnym, o którym źle powie.
Punkt siódmy. Oczekiwania wobec mężczyzny. Kiedy kobieta dopiero poznaje mężczyznę, a już ma listę wymagań, powinieneś robić to, powinieneś być taki, powinieneś zachowywać się w ten sposób, to wszystko działa jak zimny prysznic. Dojrzały mężczyzna się wycofa. Nie dlatego, że nie chce być dobry, tylko dlatego, że nie chce być testowany ani kontrolowany. Mężczyzna, który zostanie, to zazwyczaj ktoś z raną z dzieciństwa, ktoś, kto miał matkę wiecznie niezadowoloną i teraz szuka kobiety, która będzie powtarzać ten układ. Ósmy punkt. Mówienie tylko o sobie. Kobieta spotyka mężczyznę i mówi, mówi, mówi o swoich planach, swoim życiu, swoich celach, swoich emocjach, bez przerwy. To dziecięcy mechanizm. Dziecko chce mówić, bo chce być zauważone, ale w relacji z mężczyzną to zadziała odwrotnie. Mars jest konkretny. Potrzebuje przestrzeni, by coś wnieść. Potrzebuje być zaproszony do rozmowy. Jeśli nie zapytasz go, a ty, jak ty to widzisz, to nie poczuje się ważny. Dziewiąty punkt, zazdrość. Zazdrość to sygnał. Już cię mam, już jesteś mój i teraz się boję, że cię stracę. To zabija atrakcyjność, to zabija ruch, to zabija pragnienie. Dla mężczyzny zazdrosna kobieta to kobieta bez pewności siebie. I co robi? Albo zaczyna ją lekceważyć, albo naprawdę ją zdradza, bo już nie czuje się wyzwaniem, a ona zostaje z kimś, kto nigdy nie spełnił jej marzenia, ale nie potrafi się przyznać, że to nie było to. Dziesiąty punkt. Próba zmieniania mężczyzny. To bardzo częsty błąd. Może jak go zmotywuję, może jak mu pokażę, może jak go poprawię, ale mężczyzna czuje to natychmiast i zaczyna zachowywać się coraz gorzej, bo wie, że ona nie odejdzie, że może wszystko. Mężczyzna, który czuje, że kobieta chce go zmienić, nie rozkwita. On się buntuje, a jeśli ma w sobie siłę, odchodzi. Jeśli nie, zostaje, ale zatraca szacunek. I to też boli. W kolejnym filmiku przejdziemy do kolejnych podpunktów.